Cześć, tu Jędrek. Dzisiaj chciałbym Wam przedstawić najprostszy sposób, w jaki można wykorzystać stary, nieużywany, już nawet niechciany telefon z systemem Android. Telefony z Androidem dają nam bardzo dużo możliwości, zaczynając od tego, że możemy wgrać na nie różne programy, które możemy sobie na przykład wykorzystywać podczas, nie wiem, jazdy samochodem. Telefon z Androidem można wykorzystać sobie jako lokalizator. Na przykład schować go gdzieś w samochodzie, podpiąć do ładowania i wykorzystywać go naprawdę jako y, nawet alarm. Ostrzeżenie, że ktoś wchodzi nam do samochodu, ktoś sobie gdzieś z tym samochodem jedzie i w łatwiejszy sposób można wtedy namierzyć taki samochód skradziony. W sensie, no ja kiedyś zrobiłem taki patent, rozładował mi się akumulator. Drugim bardzo fajnym patentem na wykorzystanie starego telefonu z Androidem jest zbudowanie sobie kamery I P. Taki telefon można umieścić wszędzie. Możemy spojrzeć sobie, co się dzieje akurat w kuchni, co się dzieje w salonie, co się dzieje na przykład w łazience. Sprawdzić, czy nas żona nie zdradza. Nie, to było głupie. Żony nie zdradzają. Następnym fajnym patentem na wykorzystanie kamery I P jest zamontowanie jej w wizjerze drzwi. Po pierwsze jest to może wygodnie, jestem osobą bardzo leniwą. Z zasady, kiedy mam os- dzień wolny od pracy i na przykład ktoś mi puka do drzwi. I wyobraźmy sobie taką sytuację, że chcemy, w sensie na przykład chcemy sobie jeszcze trochę pospać, nie chce nam się ruszać dupy do drzwi, żeby zobaczyć, kto tam jest, albo na przykład, żeby ktoś nie usłyszał, że jesteśmy w tym domu. Więc wystarczy zainstalować sobie aplikację, zamontować sobie telefon i sobie sprawdzić na swoim telefonie, co się aktualnie dzieje przed naszymi drzwiami. Jak to zrobić? Zapraszam.
Jak widać, udało nam się zbudować oparty na podstawie telefonu z Androidem wizjer bezprzewodowy. Tak, możemy sobie tym wizjerem teraz w pracy siedzieć i patrzeć, kto nam puka do drzwi. Oby tylko nie pukał naszej dziewczyny. To byłoby niefajne. To chyba byłoby na tyle. Zapraszam do śledzenia mojego kanału, a w następnym odcinku postaram się zbudować jak najniższym kosztem komputer stacjonarny z chłodzeniem wodnym. Jeszcze raz zapraszam. Zapraszam.